Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Witam Was w trzecim odcinku z serii Zapytaj Marcina. Odpowiem na Wasze pytania dzisiaj, to zapraszam do oglądania odcinka. W tym odcinku mam tylko jedno pytanie. Czy kiedykolwiek grałeś w jakąś grę F P S? Tak, grałem w Far Cry'a. Przeszłem dwie gry, pierwszą część i drugą. Zostało mi jeszcze trochę do nadrobienia, żeby być na bieżąco z tą grą, ale w końcu kiedyś nadrobię tą grę. I bardzo dziękuję za miły komentarz. Jesteś najlepszym youtuberem i chciałem wam bardzo podziękować za ponad dwieście subskrypcji na kanale. To w tym odcinku będzie na tyle. Zapraszam do kolejnego odcinka serii Zapytaj Marcina, który się pojawi za jakiś czas. I zapraszam do zadawania pytań. W nawiasie P wasze pytanie. To dziękuję wam bardzo za oglądanie i zapraszam was na kolejne filmiki na moim kanale. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.